Witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Ori and the Blind Forest. Ja jestem Lucik i dzisiaj kontynuujemy wątek fabularny w tym samym miejscu, co ostatnio skończyliśmy. Okej, to jak widzicie, jesteśmy w kolejnej krainie lawowej. Klimaty się niestety nie zmieniły. A my musimy dalej w tym cieple tutaj razem z Orim. Ała. Ała. Ginąć, niestety. <laughs> Chociaż to akurat już moja zasługa. Generalnie musimy teraz wrócić i przejść na lewą stronę. Tutaj mamy jeszcze sporo pułapek do wyeliminowania. Więc jeszcze długa droga przed nami, ale już mamy górę horu w pięćdziesięciu jeden procentach. Więc całkiem. No. Najgorsze są powroty z tych lokacji. To już mieć trzeba tak wyliczony skok. Okej, dobra. Udało się. Nie wiem, czy mogę tutaj spaść na dół. Chyba nie. To się nic nie zmieniło niestety. Już niedługo będziemy mieli dwa punkty. Okej, wychodzimy. O, niestety minęło dranie. Mamy oczywiście energię. W pobliżu wrogów nie można, okej. I co, co się będzie działo? O nie. O, fuck. O nie.
Już strzelił we mnie jeszcze skubaniec. <gasps> O nie, prawie zginąłem. <laughs> O, tutaj znowu sein chce użyć światła. Okej, udało nam się. To nam otworzy przejście na dole. Na ostatnim poziomie, zdaje się. No sporo tutaj pułapek mamy do przejścia. O, ho, ho. Dobra, piękny za nadobne muszę ci się odpłacić, stary. No to chodź. No proszę. Góra horu sześćdziesiąt jeden procent. Tutaj czegoś nie mamy czasem? Nie. Szkoda. sześćdziesiąt jeden procent, czyli teraz idziemy poziom niżej znowu. No, czemu się nie mogę od niego odbić? To jest zagadka. Teraz tutaj jesteśmy. Okej, zobaczmy, co tam się dzieje. Hmm. Okej, tutaj mamy przedmiot do zdobycia. Udało się. Pytanie, co dalej? Okej, rozumiem. Czyli spierdzielamy. Aha. O, fuck. O. <laughs> Okej, udało nam się. A, czekajcie, czekajcie. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. To jeszcze na dole coś mamy. Do odkrycia, czekajcie. A, zapomniałem, że mogę w ten sposób zrobić. Czyli Och, chociaż to nam akurat nic nie dało. Ale może to osiągnięcie zaliczy. Tu też od razu mamy kolejne źródło do odblokowania. Do zablokowania. Dzięki czemu poziom się tutaj obniżył. Mam kolejny przedmiot do zdobycia najwyraźniej. Okej. Zobaczmy. Zobaczmy. Góra Horu, gęsto na sto procent, okej, uff. siedemdziesiąt procent, czyli zbliżamy się powoli do stu procent gry. Bardzo mnie to cieszy. No nie gadaj. Ała. No. O, fuck. Nie wiem, jakim cudem ja co zrobiłem. Okej, zobaczmy ile śmierci. dwieście piętnaście. Okej, nie jest tak źle, jak myślałem. Jak na mnie to jest nawet stabilnie, bym powiedział. Okej. O, fucking shit. czterysta sześćdziesiąt punktów. Tam jeszcze są jakieś przedmioty na dole. Ale jeszcze po lewej stronie musimy przejść się. Okej. Dziękuję. Góra Horu. O nie, ja tu muszę się skryć. Dobra. Ajajaj, nie o to mi chodziło. A musi we mnie tym pociskiem strzelić i... O! Kurczę. Udało się. Fiu. Okej, niech on do mnie strzela. <clears throat> Okej, już we mnie nie będzie strzelać raczej.
Okej, co my tu mamy? Mogę ją tutaj wystrzelić, okej. Aha, rozumiem. O nie. I teraz zrobi nam ta kula przejście. Okej. To było do ogarnięcia jeszcze. Mogę to jakoś zablokować? Nie. Niestety nie. To mogę zablokować, fajnie. Okej, zróbmy to w ten sposób. O nie. Aha. Trochę tego nie przemyślałem. Aż zapiszmy sobie grę. Hmm. Aha. Okej, rozumiem. I teraz to łapiemy. A nie, przepraszam bardzo, co ja robię? Niech to tam leci. Niech to zostaje. Dokładnie. Dziękuję za expa. Góra horu dziewięćdziesiąt cztery procent. Bardzo mnie to cieszy. Okej, idziemy przed siebie. Uhuhu. Prawie, prawie. dziewięćdziesiąt pięć procent. Niebezpieczne miejsce.
Oho, ho. Okej. Nie wiem, czemu tutaj dalej stoję w cieniu. Może tam coś jest do odblokowania. Ja tam się mogę aby sparzyć, ale okej. Dobra, już dziewięćdziesiąt sześć procent. Czyli zaliczyło to pomieszczenie. Okej. Ziemię w koło obejść jakby. Zobaczmy, tutaj się poziom chyba obniżył. I mamy studnię dusz odblokowaną. To jeszcze się rozejrzymy po całej mapie. Okej, tu mamy mapę. Jedyne przedmioty, jakie zostały, to tutaj te dwa. Oby. Więc już zdaje się, że zbliżamy się do końca tej gry. Bardzo mnie to cieszy. Ogółem świetnie się bawiłem z tą grą. Mimo że to już jest moje kolejne podejście. Okej, tutaj mamy jeszcze ostatnią taką mini walkę z bossem. Okej, udało się. Nie wiem, czy oberwałem właśnie. Chyba nie. A nie, tam mamy wszystko pozaliczane. Więc zobaczmy, co się tam kryje po prawej. Okej. sto procent. Góra Horu sto procent. Statystyki sto procent, sześć godzin trzynaście minut. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. <laughs> Za oglądanie tej serii oczywiście, bo jeszcze fabuła nie jest skończona, ale jeśli chodzi o zebranie wszystkich przedmiotów, wszystkie najważniejsze umiejętności, poza te, które odblokowujemy za pomocą punktów, zdobyte, więc gra jest jak najbardziej wymaksowana. Tutaj jedynie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem umiejętności mi zostało do odblokowania. Ale teoretycznie mógłbym ja to zrobić, ale musiałbym farmić z przeciwników, a to by mi bardzo długo zajęło czasu niestety. A na szczęście gra tego nie uwzględnia do stu procent. Gdyby uwzględniała, to twórcy musieliby dać jakiś exploit na expa. A tymczasem tutaj posłuchamy Sein. Pierwiastek ciepła jest nasz. Przywracając pierwiastki będziemy w stanie odwrócić efekty jej gniewu.
Okej, czyli uciekamy znowu. Okej. O nie. Ohoho. Udało się. Ja pierdzielę, ale się wymęczyłem tutaj. O nie, Ori poleciał w środek lasu. Zostawiła, jakby spłonęli, myślała, że zgasiła moje światło. O nie! Ori, proszę wstawaj. Sein otacza, znaczy rozgląda się. Drzewo duchów tak blisko, to nasza ostatnia nadzieja. No, obudź Oriego. Okej, obudził się. Okej, okay, zobaczymy. Dawaj, Ori. Drzewo duchów jest już blisko, pozostał jeszcze jeden krok. Las Nibel znów ożyje. Nie! Zostaw go! A, jeszcze go zgnietła, nie! <gasps> Naru! Dawaj! Biegnij!
Poświęciła się dla ostatniego młodego. Ja pierdzielę. Czyli las się odrodzi. Dzięki naszemu wrogowi mimo wszystko. Okej, pogoda się uspokaja. Chmury się rozchodzą powoli. Jest słonecznie. Ale ładny obraz, ja pierdzielę. Za każdym razem dobre wrażenie, ilekroć to przejdę. Ori sobie tutaj siedzi. A z bliska jest naprawdę ładnym stworkiem, nie? Ci duszki najwyraźniej odradzają. Okej, Naru sobie poszła do chatyki. Gumo sobie wypoczywa, siedzi. Oho. Wykluwa się. I kontynuacja tych wydarzeń rozpoczyna się już w kolejnej grze, czyli Ori and the Will of the Wisps. Tymczasem Ori and the Blind Forest seria ukończona na sto procent.
Gra stworzona przez Moon Studios. A ja wam bardzo dziękuję serdecznie za oglądanie tej serii. Naprawdę była dla mnie niesamowitym doświadczeniem. Oraz, jakby nie patrzeć, polem do nauki nad montażem, nad manipulowaniem muzyką tak, aby była jak najbardziej klimatyczna, aby wszelakie cięcia czy urywki nie były dla was odczuwalne. Cieszę się, że rozpocząłem tą serię na tym kanale. Pomimo małych wyświetleń, to jednak dla mnie to była zawsze frajda. Jeszcze tym bardziej, że przy was zrobiłem tę grę na sto procent, co mi się nie udało wcześniej przy moim osobistym podejściu. Czyli grę ukończyłem w sześć i pół godziny. Statystyki sto procent, śmierci dwieście trzydzieści siedem, okej, nie jest najgorzej. Fajnie, cieszę się bardzo. Dajcie znać, czy chcecie koniecznie zobaczyć serię z y, Zagrajmy w Ori and the Will of the Wisps na moim kanale. Na pewno będę ją chciał kiedyś nagrać, ale nie wiem, czy w tym momencie teraz, już po przejściu Oriego w oślepionym lesie. O, jeszcze fanart na sam koniec widzimy tutaj. <laughs> Tak Ori i Naru się obżerają owocami. Naciśnij dowolny klawisz, rozpocznij grę. Góra Horu i mamy tutaj sto procent gry. Mamy nawet specjalny znaczek. I tutaj mamy zapis jeszcze sprzed ukończenia gry. Więc możemy ewentualnie wejść na ten save i sobie pograć ewentualnie jeszcze. No ale nic, jak kończę tę serię. Tutaj możemy ewentualnie wejść w teatr i poglądać sobie wszystkie przerywniki za kulisami. Jak wyglądały wczesne wersje interakcji, wczesne wersje przeciwników i tak dalej. Fajnie, fajnie. Można sobie to poglądać. Generalnie jak kupiliście sobie grę zwykłą, to automatycznie powinniście też otrzymać dostęp do wersji definitywnej, jeśli otrzymaliście klucz na Steam albo kupiliście go i go aktywowaliście. Także bez problemu możecie sobie też ten teatr w definitywnej edycji zobaczyć. No ja wam jeszcze raz dziękuję serdecznie za oglądanie tej serii, naprawdę to była dla mnie ogromna przyjemność. Zapraszam was do nadrobienia pozostałych serii na moim kanale. Oraz subskrypcji oczywiście, żebyście nie pominęli przyszłych serii Zagrajmy w, jeśli wam się bardzo podobały moje filmy. Komentarz oczywiście również się przyda od was, żebyście dali znać, co o tym sądzicie. Komentował Lucik. Do zobaczenia przy następnych przygodach na moim kanale. Hej!